Dzień dobry, witam w ostatnim dniu przed ciszą wyborczą i w dzisiejszym materiale o tym, jak TVP wystawiła piękną laurkę najlepszemu kandydatowi w galaktyce, czyli Rafałowi Trzaskowskiemu.
Ostatnie dni przed ciszą wyborczą to już także ostatni moment na przedwyborcze spotkania i przekonywanie do siebie wyborców.
To także ostatni dzień, żeby wykorzystać telewizję publiczną do pompowania jedynego słusznego kandydata. Na początku 19:30, jak co wydanie 19:30, były przypominane mieszkania Nawrockiego. Okej, mogli o tym przypominać, ale teraz dnia wczorajszego wyszła afera ze spotami Rafała Trzaskowskiego i TVP wystawia mu taki materiał łudząco podobny do tego, gdzie TVP Kurskiego wystawiła Andrzejowi Dudzie lekki urywek tego pięknego materiału.
Miasta, gminy i wsie, miliony ludzi, mnóstwo ważnych tematów i jeden wspólny cel.
Ja kandyduję po to, żeby nikt nas o 5 lat nie cofnął.
Duma,
Jest patriotą, jest człowiekiem, który nas będzie godnie reprezentował.
godność.
A ja dziękuję nowemu TVP za kontynuowanie misji telewizji publicznej i kontynuowanie propagandy na rzecz kandydata rządowego. Mogę poczuć się jak te 5 lat temu, kiedy zaczynałem swoją przygodę z YouTube'em, tworząc filmy dookoła wyborów prezydenckich. I jeszcze ktoś mi powie, że telewizja publiczna powinna zajmować się informacjami i polityką, jak to jest jedna wielka propaganda.
Rafał Trzaskowski w swoim trzaskobusie przemierza Polskę. Dziś odwiedził mieszkańców Szczecina, ale jutro już droga powrotna i ostatnie 24 godziny na przekonywanie do programu i wsłuchiwanie się w głosy tych, którzy przychodząc na spotkania wierzą w zmiany. Anna Łubian-Halicka.
I tak wyglądała zapowiedź w niezależnej telewizji kandydata, który nie ma nic wspólnego z partią rządzącą i że my akurat teraz mamy telewizję. Przecież my wszystkich kandydatów zapowiadamy tak samo. Zapowiedzieliśmy Rafała Trzaskowskiego, że ma ostatnie dni, żeby przekonać Polaków, że jego kandydatura jest najlepsza. I na pewno tak samo zapowiedzieli materiał z Karolem Nawrockim, że to jest ostatni dzień kampanii Karola Nawrockiego, jeździ po Polsce, też chce zachęcić tych Polaków. No tak nie było niestety.
Sprawa mieszkania przejętego przez Karola Nawrockiego powraca jak bumerang. Kolejne zwroty akcji i słowa, które przeczą wcześniejszym. No i pożyczka na wysoki procent. To najnowsza odsłona spektaklu z polityczną kawalerką w tle. Autor, kandydat na prezydenta popierany przez PiS, właśnie przekazał nieruchomość na rzecz instytucji charytatywnej.
Czy to zamyka sprawę? Mateusz Dolatowski.
Dobra, już zostawmy to, jak pokazali Nawrockiego, bo pewnie się domyślacie i cały czas zostawiam was w niepewności, jak wyglądał ten materiał, ta laurka dla Rafała Trzaskowskiego.
Po ponad półrocznej kampanii Trzaskobus wjeżdża na ostatnią prostą.
Poczekajcie, poczekajcie, to będzie lepiej wyglądało z tą muzyką Dudy z 2020 roku.
Po ponad półrocznej kampanii Trzaskobus wjeżdża na ostatnią prostą. To dzisiejszy wiec na Placu Solidarności w Szczecinie. Jeden z wielu w tym tygodniu.
Zawsze można na was liczyć.
Prezydent Warszawy w trasę wyruszył tuż po debacie, jadąc przez Kraków, Brzeg i Międzyrzecz. Dziś dotarł do Szczecina. Jutro wyjedzie w drogę powrotną. To, jak mówi, mają być 24 godziny dla Polski.
No przepraszam bardzo, ale ja nie mogę wytrzymać ze śmiechu <laughs> oglądając ten materiał i ta pani narrator mówiąca to w 100% poważnie, to będą 24 godziny dla Polski, dla narodu, dla nas. A ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.
Włączamy telefony na trybie selfie.
I takie spotkania z wyborcami.
Uważam, że ten kandydat, dla którego dzisiaj tutaj przyszłam, spełni moje nadzieje na to, do czego cały czas dążyłam. Do tego, żeby ktoś, kto mnie reprezentuje na świecie, był człowiekiem wykształconym, którego ja nie będę się musiała wstydzić.
To Nowa Sól w Lubuskiem. Zofia, Mirosława, Małgorzata, Marlena i Danuta mówią o sobie lokalne aktywistki, bo za rządów PiS wielokrotnie wyrażały swój sprzeciw.
Może akurat mieliście zanik pamięci przez ostatnie 2-3 minuty, więc wam przypomnę. Dalej oglądacie telewizję polską, nową telewizję polską i jak mówił Marek Czyż, czystą wodę, bez propagandy, bez grania na jedną partię. I dalej oglądamy materiał, gdzie wychwalamy Rafała Trzaskowskiego.
Ile było tych protestów? Proszę panią, my jesteśmy weteranki.
Teraz czekają na zmiany i liczą na to, że przyspieszy je nowy prezydent.
Które te projekty ustaw są dla pani najważniejsze? Które powinny
To znaczy tak, no te dla kobiet, chociaż ja już o wnuczkach myślę.
Czekamy na rozliczenia, czekamy na zmianę ustaw, czekamy na zmianę w Trybunale Konstytucyjnym, w Sądzie Najwyższym. To są tak poważne rzeczy, że chyba większość społeczeństwa nawet sobie z tego nie zdaje sprawy.
<laughs> No to se jeszcze poczeka. Co to za szajs?
Teraz to niemożliwe. Andrzej Duda zawetował lub wysłał do Trybunału kluczowe dla rządu ustawy przyjęte przez parlament.
Kolejna piękna laurka. Chcecie zmian, drodzy rodacy? Musicie wybrać prezydenta Rafała Trzaskowskiego. Andrzej Duda blokuje wszystkie ważne ustawy dla rządu, dla nas Polaków. Nie da się tak rządzić. To nie jest wcale tak, że aktualna koalicja rządząca nie przekłada żadnych ważnych ustaw.
Wtedy by mieli podkładkę, wtedy bym nic nie mówił, że oni chcą coś wprowadzić i zły Duda to wetuje, ale oni przez 1,5 roku nie próbowali i mówią, że tego nie robią, bo wiedzą, że Andrzej Duda to i tak zawetuje, a prawda jest zgoła inna.
Nie możemy z prezydentem Dudą wprowadzić praworządności, postawić na nogach to, co w tej chwili stoi na głowie. Mamy 3000 neosędziów. Wszyscy się już niecierpliwią.
Druga strona sceny politycznej zarzuca panu, że jeśli wygra pan wybory, to będzie pan bezkrytyczny wobec rządu. Jeśli pan zostanie prezydentem, to jak będzie wyglądała pana współpraca z rządem?
Panie prezydencie, tutaj pana hejterzy zarzucają panu, że nie będzie pan niezależny wobec Tuska. Proszę uciąć te wszystkie spekulacje, bo my przecież wiemy, że tak nie będzie, że pan będziesz niezależny. No tylko pan za bardzo nie bądź niezależny, bo wtedy też będziesz blokował nasze dobre zmiany.
Ja oczywiście jestem gotów na współpracę, zwłaszcza jeżeli chodzi o politykę zagraniczną i politykę bezpieczeństwa, bo tutaj naprawdę w tych trudnych czasach nie jest nam potrzebny kolejny konflikt. Natomiast jeżeli chodzi o inne rzeczy, ja będę wymagał od rządu, żeby wywiązywał się ze swoich obietnic. Będę inspirował rząd do działania.
To krótkie spotkanie z dziennikarzami na stacji benzynowej.
Jeszcze oni mogliby się wybronić z tego materiału, że przedstawiali konferencję prasową, tutaj spotkania wyborców, ale jak oni chcą się wytłumaczyć z tego, że poszli za Trzaskowskim na Orlen i pokazali, jak zamawia u nas na polskim Orlenie hot doga i że pokazać, że on jest taki nasz, wspiera nasze polskie koncerny.
To krótkie spotkanie z dziennikarzami na stacji benzynowej. W przerwie między wyborczymi spotkaniami. Kawa i hot dog na Orlenie to już stały element kampanii.
Powinna wyskoczyć ta pomarańczowa belka, że materiał zawiera lokowanie produktu.
Potem znów trzaskobus, który wygląda tak. W środku sztabowcy i żona, która wcześniej prowadziła własną kampanię. Teraz podróżuje wraz z mężem.
W końcu kobieta też będzie miała coś do powiedzenia.
Tyle lat starań poszło w piach. Cały czas słyszałem, że to czas kobiet w polityce. Pokazywali, jakie to Polki przecież mogą zostać premierką, ministrą, posłanką. I tutaj, żeby utrzymać to konwencję, żeby kobiety na pewno poszły zagłosować na Rafała Trzaskowskiego, to pokazują pozycję kobiety w polityce, że to jest żona Rafała Trzaskowskiego. Fajna pozycja, jakby poprzedni prezydenci nie mieli żon. No ale tak, kobiety w końcu coś znaczą w polityce.
Do kobiet na wiecach zwraca się też Rafał Trzaskowski.
Te wybory są o prawach kobiet. One są o tym, czy zakończymy tę erę, w której poprzednia władza deptała prawa kobiet i wprowadziła to średniowieczne prawo antyaborcyjne, czy to wreszcie zmienimy.
Aj, aż nie mogę się doczekać, jak za 2 lata w przypadku wygranej Rafała Trzaskowskiego Rafał Trzaskowski wyjdzie i powie, że teraz musimy wybrać lepszy rząd, żeby więcej naszych było w tym Sejmie, bo obiecywałem może wam w 25 roku, że Zliberalizuje tą aborcję, no ale takich sobie posłów wybraliście. Co z tego, że wtedy obiecałem, że coś się zmieni, a nic się nie zmieniło. Teraz już naprawdę wszystko się zmieni.
Rafał Trzaskowski proponuje też, by w całej Polsce wprowadzić rozwiązania, które sprawdziły się w Warszawie. To darmowe żłobki, wyrównywanie płac, Centrum Zdrowia dla Kobiet. Tu w Goleniowie mówił o rozwiązaniach dla seniorów.
Ciężka praca. Robimy coś takiego jak Centra Aktywności Międzypokoleniowej w Warszawie. Ja bym chciał, żeby to się stało standardem w całej Polsce.
Kandydat ideał. Aż brakowało tutaj pani Doroty Wysockiej-Schnepf, żeby zadała pytanie: panie Rafale, dlaczego pan jest taki super i całe te?
Do tego potrzebna jest inna niż obecnie współpraca rządu z prezydentem.
Bez prezydenta, który rozumie to, co trzeba zmienić i nie trzyma tylko partyjnej strony, nie można zmienić prawa. Mamy Rafała Trzaskowskiego, którego ludzie znają od lat i mogą wierzyć w jego uczciwość.
Ale niektórzy wyborcy otrzymali SMS-y podważające uczciwość kandydata. Jego sztab złożył w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury. Odcina się też od spotów dyskredytujących innych kandydatów, za którymi stała Akcja Demokracja.
I co Masza hejterze, TVP nie wspomniała o spotach Rafała Trzaskowskiego? Wspomniała i chuj ci do tego. Tymczasem Kuba z akcji Demokracja po tym, jak Rafał Trzaskowski się od niego odciął.
President Obama now is the ex-president. And Mr. Trump, for the moment, steps away for the inaugural address.
What a great honor to be able to introduce for the
Rafał Trzaskowski jutro wyruszy w ostatnią podróż. Przed pierwszą weryfikacją wyborców. Anna Łubian-Halicka, 19:30.
Bardzo przykro się na to patrzy, jak wyglądają media publiczne w Polsce. No i niestety chyba nic z tym już się nie da zrobić, bo nieważne jaka władza przyjdzie, no to będzie chciała to wykorzystać na swoją korzyść. Dzisiaj, jak przed każdymi wyborami, przed każdą turą wyborów o 23:55 XDmości, które będziecie sobie mogli obejrzeć po prostu jutro. A tam podzielę się swoimi predykcjami przed wyborami. Zobaczymy, może jeszcze coś last minute wybuchnie przed ciszą wyborczą. No i zdradzę, na kogo zamierzam głosować w tych wyborach. A ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.